Cześć, Michał Mikulski. Znowu jesteśmy w Gironie, tym razem na prezentacji dwóch zupełnie nowych GasGasów. I mówiąc zupełnie nowe, nie mam na myśli nowe, bo jeżeli ktoś, ktokolwiek się interesuje marką K T M albo marką Husqvarna, a tak naprawdę grupą Pierer Mobility, to wie, że to jest Husqvarna siedemset jeden lub K T M sześćset dziewięćdziesiąt S M C R, a to jest Husqvarna siedemset jeden Enduro lub K T M sześćset dziewięćdziesiąt Enduro R. Różnice oczywiście są, ale są minimalne. W przypadku Supermociaka szybko przez nie przelecę, a potem dojdziemy do clou programu. Są inne felgi, tu są odlewane zamiast szprychowe. Te przednie koło jest pół kilo lżejsze. Ponoć czuć, ale oczywiście trzeba byłoby to porównać bezpośrednio. Inne okleiny, ciut inaczej jest wyposażony ten motocykl. W standardzie handguardy, te, które tu widzicie, w standardzie quick shifter góra-dół, a to akurat jest super sprawa, jeśli chodzi o tego typu motocykl. Dwie zmienne łapy, mapy zapłonu i możliwość wyłączenia kontroli trakcji. A B S-u nie można wyłączyć z powodów homologacyjnych na przednie koło, bo na tylne można wyłączyć. Oczywiście sprzęgła antyhoppingowe, czyli tak jak mówiłem, Huska siedemset jeden, K T M sześćset dziewięćdziesiąt, teraz jakby w gamie GasGasa. Zupełnie logiczny ruch, jeżeli GasGas chce wchodzić na, na rynek sz-, szosowy. Z Husqvarną K T M robił to samo. Zmiany pewnie pojawią się dopiero kiedy GasGas, y, zaadoptuje platformę, y, L C osiem C, czyli tą znaną z modeli osiemset dziewięćdziesiąt Duke, osiemset dziewięćdziesiąt Adventure, Husqvarny, y, dziewięćset jeden Norden. Y, tam pewnie GasGas wymyśli coś innego. Oni współpracują bodajże z chińskim C F Moto nad właśnie taką nową, tańszą platformą szosową. Dlaczego mówię, że tańszą i tak trochę to podkreśliłem? Ponieważ te GasGasy w żaden sposób nie są tańsze od Huski ani od K T M-a, więc każdy, kto myślał, że to będzie taka Skoda, y, tani motocykl dla każdego, y, to się mylił. Y, te motocykle kosztują pi razy oko, w sumie chyba Supermociak kosztuje dokładnie tyle samo, co Husqvarna, y, i, y, K T M. Z drugiej strony mamy Enduraka, ta sama historia, y, praktycznie bliźniaczy model dla modelu sześćset dziewięćdziesiąt Enduro R i dla Husqvarny, y, siedemset jeden. Z tego powodu zamiast wchodzić w detale techniczne dzisiaj postaram się definitywnie odpowiedzieć na pytanie, który motocykl jest lepszy.
Michał, jeszcze raz, ścigacz kropka p l, znowu z Girony, ale tym razem trochę inne sprzęty. Ostatnio byliśmy tu na Harley'u, a, a dzisiaj jesteśmy na bardzo wyczynowym temacie. Zresztą popatrzcie tutaj, bo aż miło, miło popatrzeć. No i tak, supermociakiem już jeździliśmy całe przedpołudnie po bardzo krętych drogach, teraz endurówki, a jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o to, że K T M musi ją zrobić coś z Huską, więc w pierwszej kolejności jak kupił Huskę, to wypuścił dwa modele bliźniacze do, do K T M-ów, czyli siedemset jeden. No i teraz wchodzi na szosę z GasGasem i robi dokładnie to samo, czyli siedemsetki jednocylindrowe, jednostka znana i lubiana, czyli L C cztery. I mamy dwie, jakby dwie odmiany, czyli siedemsetka nazywa się jedna S M, Supermociak. Jak patrzcie, jaki sobie ładny balonik z tyłu zrobili. No i endurówki, którymi zaraz będziemy jeździć. I prawda jest taka, mimo godzinnego tłuczenia nam do głowy marketingowo, jak to jest nowa marka, taka bardzo, powiedziałbym, młodzieżowa, stąd właśnie ten balonik taki rock'n'rollowy i muza leci w tle rock'n'rollowa i wszyscy są tutaj mili i dowcipni, <laughs> w czym nie ma nic złego, ale, ale odkładając ten marketing na bok, to nie da się ukryć, że to są motocykle praktycznie bliźniacze do Husek i do K T M-ów. Różnice są, technicznie różnice są, ale niespecjalnie duże. W supermociakach znajdziemy inne koła. Troszkę tej motocykle są inaczej wyposażone w podstawie, co już w szczegółach opiszemy w artykule na stronie, ale generalnie ciężko znaleźć tutaj jakichś takich przełomowych różnic, które by świadczyły o tym, że one są lepsze czy gorsze od siedemset z K T M-a czy z Husqvarny. No, jak ktoś jeździł L C cztery, sześćset dziewięćdziesiąt K T M-em, albo jak ktoś jeździł taką w miarę świeżą Huską siedemset jeden, to mniej więcej wie, na czym stoi. Ja zadałem sobie trochę inne pytanie, czyli co lepiej kupić jako taki uniwersalny sprzęt? Supermociaka czy endurówkę? I supermociakiem już pojeździłem i w sumie trochę się zawiodłem. Myślałem, że będzie bardziej cywilizowanie, a mimo wszystko to jest dosyć twardy, niewygodny sprzęt. Z drugiej strony oczywiście bardzo szybki i sprawny na winklach. Więc przed nami jeszcze jest endurówka, mamy całe popołudnie. Ponoć trasy są takie lightowo-turystyczne, więc zobaczymy. Opona też jest w miarę, powiedziałbym, turystyczna, bo to T K C osiemdziesiąt, więc to jest taka opona, którą wielu motocyklistów takich, powiedzmy, z inklinacjami offroadowymi wybiera.
No i mamy to. Jesteśmy teraz już pod hotelem. Pojeździłem endurakiem. Pewnie obraz jest dużo lepszy, bo teraz kręci mnie profesjonalny operator. Endurakiem jeździliśmy modelem E S siedemset, tak dokładnie. Jeździliśmy w bardzo ciężkim terenie, zaskakująco ciężkim. Myślałem, że się nie zdecydują na taki, więc się nie do końca dobrze do tego ubrałem, ale okazało się, że tego typu motocyklem na tych oponach, czyli na T K C osiemdziesiąt Continentalach, można sporo zdziałać i po kamieniach, podjazdy, zjazdy, później szerokie szutróweczki, przejazdy przez wodę. No, było przecudownie. Na sam koniec dnia mieliśmy tor motocrossowy, gdzie prowadziła nas po torze Laia Sanz, więc było po prostu idealnie. Nagrałem sporo materiałów, więc mam nadzieję, że teraz osoba montująca to wrzuca jakieś urywki, jak latamy po torze, bo było naprawdę, naprawdę rewelacyjnie. I wcześniej zadałem pytanie, na które chciałbym teraz jednoznacznie odpowiedzieć, co się <laughs> nie, nie często zdarza, bo z reguły my pracujący tu w branży często opowiadamy tak, że dla jednego to lepszy jest ten, a dla drugiego lepszy jest ten. I to oczywiście jest prawda, ale jednoznacznie chciałbym odpowiedzieć, że jeżeli miałbym zainwestować pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset złotych, bo dokładnie tyle kosztują nowe GasGasy, na pewno tyle kosztuje Supermociak, nie wiem dokładnie, czy tyle kosztuje Endurak. W każdym razie, jeżeli miałbym zainwestować około pięćdziesiąt tysięcy złotych w, w singla, no to do wyboru jest Huska, K T M i GasGas. I najlepsze jest to, że wszystkie kosztują tyle samo, więc wszyscy ci, łącznie ze mną, którzy myśleli, że GasGas będzie taką ciut tańszą marką jak Skoda w grupie Volkswagena, się zawiodą. To chyba bardziej jest tak, że po prostu jest jedna linia produkcyjna i który kolor robią, ten jest do wyboru, bo te motocykle naprawdę minimalnie różnią się od siebie. Więc jeżeli miałbym wybrać pomiędzy Supermociakiem a Endurakiem, to ja osobiście poleciłbym Enduraka. Jest dużo bardziej uniwersalny sprzęt, wygodniejszy przez, nie wiem w sumie przez co, ale po prostu jest taki, nie wiem, bardziej lightowy w obyciu, daje więcej możliwości, można sobie spokojnie dojechać do pracy, można założyć po prostu inne gumy typu Pirelli Scorpion Trail, jeździć do pracy, pojechać sobie na na szutrową ścieżkę, czy założyć porządniejsze gumy i pojechać w os-, ale się wywalił gościu, ale siara. I to w koszulce GasGasa. Masakra.
Amatorzy. W każdym razie, więc no Endurak po prostu daje więcej możliwości, więc jeżeli chcecie dużego singla i interesują Was wypady w teren, nawet lightowe, po prostu wziąć sobie plecak, tutaj można zamocować podnóżki dla pasażera i pojechać po prostu sobie na wycieczkę, to E S siedemset będzie lepszym rozwiązaniem niż Supermociak, bo Supermociak jest po prostu dość hardkorowy i nawet na takich dojazdach do roboty, może w dużym mieście, jeżeli nie jedzie się dłużej niż godzinę, to jest ok, ale poza tym jest dosyć sztywno zestrojony, czuć przez także może przez rozmiar kół, bo to są siedemnastki oczywiście przód, tył, czuć każdą dziurę i po prostu bardzo, bardzo mocno męczy. Ogromnym plusem Supermociaka, żeby nie było tak, że tylko marudzę, jest to, że jeżeli weźmiecie go na tor kartingowy, to można złoić tyłki wszystkim specjalistom na ścigach z dużo mniejszym jakby nakładem roboty, więc to jest super, ale to jest motocykl, ja bym powiedział, dla osób, które mieszkają niedaleko toru kartingowego i muszą żonie wytłumaczyć, dlaczego kupili coś bezsensownego, więc mówią, że będą dojeżdżać do pracy, a tak naprawdę latają sobie po torach, ewentualnie po górkach, tak jak ja mieszkam na Dolnym Śląsku, mam kupę winkli wkoło domu, więc do latania po górkach ok. Poza tym raczej bym unikał i szedł w stronę Enduraka, bo Endurak jest po prostu bardziej uniwersalny, więcej nim można zrobić, to jest ta sama konstrukcja co K T M, ta sama konstrukcja co Huska. Te motocykle są długo na rynku, więc jest dużo części zamiennych, jest dużo tipsów, trików na forach, co można z nimi pokombinować, jak je przebudowywać, więc myślę, że kto kupi E S siedemset, nie pożałuje. No i to chyba na tyle. I'm not finishing, I'm, I'm talking a lot today. <laughs> Good. Ja nie, żebym marudził z, tą, z tym supermociakiem z S M siedemset, bo on jest naprawdę, naprawdę fajny. Jeździliśmy też po torze wyścigowym, zresztą przy domu niejakiego Sete Gibernau. Jeżeli ktoś kiedyś śledził MotoGP, to taki był arcyrywal Valentino Rossiego, myślę w latach tak dwa tysiące piątym, dwa tysiące szóstym, jak, jak dobrze pamiętam, może ciut wcześniej. Więc ten supermociak jest naprawdę, naprawdę fajny. Zresztą uważam, że L C cztery to jest jeden z lepszych silników. Obecnie to już w ogóle jedyny silnik jednocylindrowy, jaki tam jest w ofertach, czy jeden z niewielu w ofertach producentów, ale on jest naprawdę, naprawdę dopracowany. siedemdziesiąt cztery konie, sporo niutków, całkiem przyjemna kultura pracy, ale, ale, no ale no to nadal jest jednocylindrówka, nadal wibruje mimo dwóch wałków wyrównawczych i no ciężko jakby ukryć ten taki wyczynowy rodowód. Fajnie, że w standardzie, w, w Supermociaku, nie wiem czy w endurówce, to będzie trzeba sprawdzić, hmm. że w Supermociaku w standardzie jest quick shifter góra-dół, super, super sprawa. Są heble Brembo, czterotłoczkowe, radialnie mocowane, więc to też jakby fajnie, bo, bo, bo do tej pory chyba myśleliśmy o GasGasie jako o takiej brandzie budżetowym, trochę, że jak Skoda w grupie Volkswagena, przynajmniej takie była, była opinia, a tu się okazuje, że zupełnie tak nie jest. Te motocykle są super wyposażone, no nie odstają niczego, niczym od, od Husek i od K T M-ów. Więc z, z Supermociakiem jeszcze muszę trochę się z tym przespać, ale jeżeli ktoś by chciał tak dojechać sobie codziennie do roboty i od czasu do czasu wypaść na tor, to spoko. To myślę, że, że, że ma to sens. Ale z drugiej strony, jeżeli miałby to być taki y, motocykl dla hedonisty, który y, w, nie wiem, pakuje plecak i jedzie polatać po, po górach i planuje w ciągu dnia zrobić więcej niż sto kilometrów, to już trochę gorzej. No, mnie... O, coś tam zagadują. To tak, takie sto kilometrów po asfaltach, nawet takich gorszych, no mnie już tyłek bolał, wibracje mimo wszystko doskwierały i nie było jakoś super komfortowo i, i boję się to powiedzieć głośno, ale ja generalnie bym wolał Duke'a osiemset dziewięćdziesiąt czy tam siedemset dziewięćdziesiąt albo M T zero siedem, bo pewnie nie pojechałbym dużo wolniej po tych pięknych hiszpańskich drogach, a za to byłoby dużo, dużo przyjemniej. Dla, dla wszystkich, którzy chcą poznać detale techniczne, to oczywiście w, poniżej znajdziecie link. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba taka forma testów i ktoś ostatnio mi mówi, że jestem za rudy i żebym przestał gadać głupoty, więc <laughs> to też są ważne informacje, się przefarbuję najwyżej. Wielkie dzięki, zapraszam do subskrybowania, komentujcie, lajkujcie, dawajcie nam znać, którego Wy byście wybrali, czy Supermociaka, czy Enduraka.